tvpodkarpacie.pl.
Leskie baseny to istna arkadia dla miłośników wodnego szaleństwa. Różnorodne atrakcje, fantastycznie wyposażone brodziki dla najmłodszych, infrastruktura okołobasenowa z siłownią zewnętrzną, miejscem do plażowania oraz odrębną szatnią na zewnątrz. Jednym słowem idealne warunki dla rodzinnego i bezpiecznego wypoczynku. Kiedy żar leje się z nieba, trudno o lepsze miejsce ochłody.
Bardzo nam się podoba na basenie. Jesteśmy tutaj z przyjezdni, można powiedzieć, bo przyjechaliśmy z Cisnej i dosyć często jeździmy. Jak jest pogoda, Jak jest pogoda ładna, to staramy się często wyjeżdżać z dziećmi na basen, tak.
Zapraszamy w góry oczywiście.
Ogólnie basen jest bardzo fajny, naprawdę. Dużo jest atrakcji w środku i na zewnątrz. Myślę, że nawet tutaj wchodząc na cały dzień jest co robić, nawet jak taka siłownia na zewnątrz jest, można skorzystać jak najbardziej. Właściwie wszystko jest dopracowane i czas można spędzić wolny naprawdę aktywnie.
Pięknie, bardzo fajnie, sympatycznie, miła atmosfera, baseny bardzo też fajne. Można mile spędzić wolny czas.
My jesteśmy grupą 30-osobową, jesteśmy na koloniach, jesteśmy z Bydgoszczy. Przyjechaliśmy odpocząć po górskich wycieczkach, jesteśmy bardzo zadowoleni. Wszystkie dzieciaki się rozkoszują wodą, zarówno tą na zewnątrz, jak i w środku. Bardzo dziękujemy za możliwość, naprawdę bardzo dziękujemy.
Z Sanoka przyjeżdżamy dosyć często, bardzo mile spędzamy tutaj czas. Woda jest ciepła, basen jest ciekawy, atrakcje też dla dzieci, jest skryty basen, i odkryty, mogą korzystać z różnych atrakcji. Także bardzo fajnie i mile spędza się czas, szczególnie tak jak dzisiaj piękna pogoda, wysoka temperatura i naprawdę jest fajnie, super.
Bardzo nam się podoba, jesteśmy z Norwegii. Bardzo podobnie jest właśnie tam mniej więcej. Akurat ten starszy z tatą zjeżdża, a ten młodszy tutaj się bawi i czuje się bezpiecznie, a to jest dla mnie bardzo ważne, więc ja też mogę trochę wypocząć.
Podoba nam się bardzo, w Bieszczadach jesteśmy zakochani i na pewno wrócimy.
Będziemy tutaj jeszcze 7 dni, także wiele przed nami.
I wracamy jesienią, bo ponoć jest pięknie.
Co się tutaj najbardziej podoba?
Miejsce dla dzieci, płytka woda, zjeżdżalnie, brodzik dla malucha.
A pani z których atrakcji najczęściej korzysta?
Z brodzika. <laughs> Tak.
Poleca pani leski basen?
Jak najbardziej, oczywiście.
Jestem z okolic Wielkopolski, dokładnie Kalisz. Pogoda jest super, dopisuje, woda ciepła. Podoba mi się bardzo.
A atrakcje są fajne.
A co się najbardziej podoba z tych atrakcji?
Zjeżdżalnie.
Bardzo fajnie jest to wszystko zrobione. Co tu dalej mówić? No świetnie, no fajna zabawa, szczególnie jeżeli z dzieckiem chce się przyjechać gdzieś.
Ja jestem z Rzeszowa. Ogólnie tutaj basen, no fajny jest.
Jakie najciekawsze atrakcje?
No, zjeżdżalnie. Bo my przyjechaliśmy tutaj na obóz piłkarski. No,
Czyli co, ćwiczycie, a po ciężkich treningach relaksujecie się na basenie?
tak.
Oczywiście dla dzieci zjeżdżalnie, bo to jest w sumie najważniejsze dla nich, bo to jest duża atrakcja dla dzieciaków. Jak jest oczywiście pogoda tak jak dzisiaj, no to na zewnątrz też jest dużo miejsca, żeby się poopalać. I oczywiście zjeżdżalnie i ogólnie duży plac do pływania, także bardzo jesteśmy zadowoleni tutaj z basenu.
Po takim szlaku turystycznym, po górskim szlaku, taki basen, sama przyjemność. Polecamy.
Tak, bardzo miło się tu odpoczywa.
Z wewnątrz jest super ciepła woda, więc przeważnie siedzę w środku, ale warto się ochłodzić na zewnątrz. Szczególnie po weekendzie.
Poleca pan innym przyjść?
Jak najbardziej polecam.
Jestem dopiero drugi raz. Bardzo mi się spodobało i w związku z powyższym przyszłam z dziećmi, żeby im uprzyjemnić wolny czas.
To rozumiem, że będzie pani wracać częściej.
Oczywiście, jak najbardziej.
tvpodkarpacie.pl.